Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Ostatni vlog był, z tego co pamiętam, pod <laughs> koniec stycznia. No ale no tak to bywa, słuchajcie. Ten rok to jest zdecydowanie rok zmian. To są w ogóle moje ostatnie chwile tutaj w tym salonie, starym salonie. Dziś zdaję klucze, zresztą słyszycie, jakie jest echo, bo tak na dobrą sprawę, no tutaj już nic praktycznie nie ma. Został się wieszak i zostały się moje jeszcze dwie komody i biurko. Za niedługo przyjeżdża mój tata i busem będzie zabierał te komody do siebie na mieszkanie. Za niedługo też jadę podpisać jedną umowę. Słuchajcie, jeszcze tylko troszkę i kupuję mieszkanie, także niedługo, słuchajcie, content budowlany. Przyjechałam tutaj opróżnić jeszcze właśnie dwie szuflady i za niedługo zabiorę Was już do mojego nowego salonu, który można powiedzieć, że jest w takich 97% już skończony, jest przepięknie, jest po prostu tam przepięknie. Także co, zbieram manatki, bo w sumie tu już, <laughs> zobaczcie jaka pustka. Tutaj Patka wcześniej robiła rzęski, ja tu robiłam właśnie pazury, też tutaj mieszkałam, bo tak na dobrą sprawę ja, słuchajcie, mieszkałam, no tu o, w tym bloku. Także miałam mega, mega blisko do salonu. <laughs> Czasem, słuchajcie, w ogóle brałam i wychodziłam w klapkach, więc genialna sprawa. No ale cóż, no jedno się kończy, drugie się zaczyna. Tak jak mówiłam w jakimś tam vlogu, koniec to nowy początek. Także bardzo się cieszę, bo tamten salon to jest petarda. Tak, tak, jest po prostu idealnie zrobiony, tak jak chciałam. No, także zamykam drzwi. Lecę tylko jeszcze w jedno miejsce i pokażę Wam piękny salon. W ogóle to, co się dzieje w moim aucie, to jest po prostu jakiś Meksyk, dosłownie. To damy tu. Ej, serio, patrzcie, to i tak wygląda dobrze, serio. Ja przez ostatnie dni, nawet mogłabym powiedzieć przez ostatnie miesiące, moje ostatnie dni wyglądały tak. Zawoziłam Maxa do salonu, Boże, do salonu, już w głowie tylko ten salon. Zawoziłam Maksia do przedszkola, jechałam tutaj do starego salonu, robiłam klientki i po klientkach leciałam szybko do nowego salonu i tam, wiecie, ogarniałam jakieś, czy jakieś składanie mebli, czy jakieś właśnie takie ogarnianie, jakieś kupowanie jakichś pierdół. Przekroczyłam oczywiście budżet <laughs> na ten salon, miałam wydać o wiele, wiele, wiele mniej. A <laughs> sobie za każdym razem przy kasie tłumaczyłam: Dominika, to jest do nowego salonu, to jest na przyszłość, to ci długo posłuży. No i tak to się właśnie wydarzyło, że przekroczyłam po prostu budżet. Jestem no zdziebko zdenerwowana, bo nie miało tyle to wyjść, no ale No ale tak trzeba było, tak? No i tyle. I tak właśnie moje, słuchajcie, dni wyglądały, że ja latałam, kupowałam, gdzieś ogarniałam, tu jedna IKEA, potem znowu trzeba było jechać do Ikei. Okazało się, że komody w ogóle moje, które miałam w tym salonie, one mają 40 cm szerokości. No okazało się, że one są za szerokie. Ja jednak wolałam tam mieć takie, wiecie, no mniejsze te komody, żeby gdzieś tam, no wiadomo, mniej miejsca zajmowały, więc musiałam jechać znowu do tej Ikei po te komody. Tutaj też robiłam stanowiska dla stylistek, pazurów, także łeb mi pęka. Już po prostu chcę zdać te klucze od tego salonu, już mieć święty spokój, już sobie tam na spokojnie działać, pracować. Też jeśli chodzi o zmiany, to wprowadzam do swojej działalności nową usługę, ale to już z czasem Wam tam powiem. Już też wiem, gdzie w tym salonie będzie miejsce na to, także jestem podekscytowana. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, po prostu nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak bardzo. Jeszcze jak to mieszkanie kupię, to już po prostu, Jezus Maria. W ogóle śmieszne jest to, że jak uda się kupić to mieszkanie, czyli uda, no udać to się na pewno uda, to już jest gwarantowane, tylko wiadomo, trzeba jeszcze notariusza ogarnąć i w ogóle. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z moim planem, wiadomo, to się <laughs> bardzo rzadko zdarza, ale liczę na to, to w następnym tygodniu podpiszemy już akt notarialny i dostanę klucze. I jak już w marcu, tak wejdziemy, w połowie marca zaczniemy tam remonty, no to w maju myślę, że się przeprowadzę. I to będzie wychodziło na to, że w ciągu 5 miesięcy przeprowadzę 3 przeprowadzki. Z mieszkania, które sprzedałam, na mieszkanko teraz obecnie wynajęte, z starego salonu na nowy salon i z mieszkania wynajętego na swoje prywatne kupione. Śmiesznie. Dobra, lecę teraz szybko kupić sobie coś do jedzonka. Mam pół godzinki, bo czuję, że w brzuchu mi burczy. Jest 12:30, 12:20 dokładnie. A ja jeszcze dzisiaj nic nie jadłam. Przyjechał kamperowiec. Pomoc. Co tam?
Nic.
Zadowolony jesteś?
Tak, jak zawsze.
Ale chociaż ruszyłeś kampera. Tak to by biedno, ale no pięknie. O, i mamy drabinkę, dlatego że będziemy musieli jeszcze ściągać logo z okna. Co to, telewizor tutaj jest? Matko bosko. Patrzcie, to jest w ogóle bus. O! Przerobiony na kamperowiec. Mega spoczko sprawa. Będziemy w tym roku pożyczali. Jeździ... Halo!
O, jeździli nad jeziora. Pomocnik. Pierwsza klasa, proszę Państwa. Zasłoniłam swój numer telefonu, żebyście nie wydzwaniali do mnie. Ale tak to, moi drodzy, to już jest koniec. Tu jeszcze tylko trzeba pozabierać gadżety, tak jak mówiłam Wam wcześniej. Zacny wieszaczek. Elegancko. Nie wiem, gdzie go tutaj... Kurczaczki, czekaj to. Wyjdziemy tu. O, proszę Państwa. Ej, wiecie w ogóle, jaki ten materac jest mega wygodny? My żeśmy ten kamper od taty pożyczali, jak właśnie na Sławę jechaliśmy. Mega fajnie, słuchajcie. Tutaj jest stolik. No taka zarąbista sprawa. Dużo bym dała, żeby mieć coś takiego, właśnie takiego zwykłego busika. I sobie jedzie tak właśnie nad jakieś jeziorka, nie jeziorka. Mega fajnie. Spoczko, ale dobrze, że tata ma, to chociaż można pożyczać. <laughs> Słuchajcie, pięknie. Normalnie przysięgam Wam, że w tym salonie czuję się, jakbym, nie wiem, była u siebie w mieszkaniu. Takim, no tak jest przytulnie, jest tak jejciu, jest jeszcze kilka drobnych rzeczy, ale to zaraz Wam powiem i pokażę. Tak to się pięknie tutaj ładnie prezentuje, jeśli chodzi o taką mini poczekalnię. Mamy taką sofę właśnie z baranka. Nad nią moje obrazy, które były na starym mieszkaniu. Te obrazy tak fajnie tutaj pasują, bo no nie wiem, jest tak po prostu przytulnie. Mamy sobie wieszaczek na ubrania, słodkości. Tutaj jeszcze muszę zawiesić resztę tych wszystkich instrukcji, jeśli chodzi o jakieś BHP, nie BHP, bo to wiecie, no wszystko zgodne tam z sanepidem. I mamy, słuchajcie, aneks taki kuchenny, no mogłabym rzec. Tego wcześniej nie było, jak Wam pokazywałam salon. Tak to się prezentuje w całej okazałości. Mamy tutaj autoklaw oczywiście, umywalkę. Jeszcze trzeba tutaj przypiąć lampę. Zaraz Wam pokażę jaką. Mamy płytki, słuchajcie, czy wróć, to nie są, słuchajcie, płytki, tylko to są panele winylowe. Jest to tańsza opcja, taki zamiennik, jeśli chodzi o płytki. No wiadomo, płytki o wiele, wiele więcej kosztują, a te panele winylowe pełnią taką samą funkcję, słuchajcie, jak kafelki. Więc jeżeli jesteście podczas jakichś remontów, nie wiem, czy to mieszkanie, czy salon, czy jakiś lokal, to zorientujcie się, czy na przykład, nie wiem, w Castoramie, w Leroy nie ma właśnie takich paneli winylowych naklejanych na ścianę albo właśnie też i na podłogę. Z internet też możecie coś takiego kupić. Ja się zdecydowałam na takie właśnie białe, marmurkowe z takimi złotymi wstawkami. Jezus, tak to super.
Pięknie. Przepięknie, słuchajcie, jest... Jezus Maria, naprawdę przysięgam. Czuję się jak u siebie w domu. Tak jest przytulnie, jest tak miło. Jeszcze jak dopieszczę ten salon, tak wiecie, bo dosłownie takie małe mankamenty jeszcze tutaj trzeba zrobić. Że będzie przepięknie, przepięknie, prześlicznie, jest cudownie. To jest mój taki wymarzony salon. Jeszcze takie drobne zmiany, ale to już taki pikuś. Pięknie, ładnie zrobiona zabudowa. I teraz tak, co do lampy. Wam pokazuję lampę. No tutaj, słuchajcie, jest miszmasz. Dosłowny miszmasz. Wiadomo, to będzie trzeba posprzątać. Ale to jest, słuchajcie, lampa. Ja ją zamówiłam na Temu za jakieś, nie wiem, chyba 60 zł, coś takiego. Spodziewałam się, że będzie większa. Trochę jestem zawiedziona przez to, że jest taka mała, ale słuchajcie, ona ma zarąbiste funkcje, bo można sobie ją podświetlać na jakieś takie różne kolorki i ona tutaj się niby jakoś mieni, coś takiego. No tak było pokazane na obrazku. <laughs> Także nie wiem cholercia, czy zawiesić ją tutaj, czy przypadkiem ona nie wyląduje w łazience. Nie wiem, bo kurde, wiecie co? Ja tutaj na tej ścianie widzę taką dużą, fajną, designerską lampę z takimi akcentami złota. Tak to widzę. <laughs> Także ona jest, kurczę, za mała. No ale zobaczymy, co to będzie później. Czy ją zamontujemy tu, czy w łazience. Popełniłam wielki błąd i rozkminiam, jak to ogarnąć i czy się da, czy się nie da. Znaczy, niby się da. Tylko nie wiem, czy nie uszkodzę blatu. Taką gapę zrobiłam. Nie przemyślałam w ogóle tego. Dopiero wtedy, kiedy autoklaw przywiozłam tutaj na ten salon, to sobie myślę, jaka ja jestem głupia, dlaczego ja tego nie ogarnęłam. Słuchajcie, brakuje mi tutaj 2 centymetrów. Gdyby ta umywalka była 2 centymetry przesunięta w tą stronę, to ten autoklaw zmieściłby mi się tutaj. Idealnie, po prostu kurde, idealnie. I teraz tak, jest opcja, żeby to <laughs> jakoś zrobić. Tylko właśnie nie wiem, czy jak będzie się cięło tutaj ten klej, który jest pod umywalką, czy nie uszkodzi się blatu. Kurde, nie wiem. Nie wiem, pokombinujemy może to w niedalekiej przyszłości, nie teraz. Bo to jest, no wiecie, no najmniejszy problem tak na dobrą sprawę, ale ja ten autoklaw widzę tu. Widzę go tu. Nie wiem, no po prostu nie przemyślałam tego. Mój błąd. Także tyle. I wchodzimy, moi mili Państwo, Do łazienki. I tak to się, moi drodzy, prezentuje. Tutaj też trzeba zawiesić jeszcze jakąś lampkę, ale jest łazieneczka pięknie, ładnie już wysprzątana, zawieszone instrukcje mycia oraz dezynfekcji rąk. W ogóle słuchajcie, te wymogi sanepidowskie to jest koszmar, koszmar. No wiadomo, koszyczek z podpaskami, jeszcze muszę dokupić tabletki właśnie przeciwbólowe. No, także tak to się tutaj pięknie, ładnie prezentuje. No i mamy już też tutaj szafę. Jest zamocowana <laughs> rączka. I jeśli chodzi o tą drugą strefę, <laughs> tam jest syf. Syf, dlatego że trzeba wmontować ten pochłaniacz w to biurko. Tutaj jeszcze wiadomo, trzeba przymocować lampy, nie lampy. Także troszeczkę jeszcze tutaj jest roboty, jeśli chodzi o te moje stanowisko. Certyfikaty mamy już zawieszone, komody są już złożone. Jeszcze tylko myślę, żeby przypadkiem nie wymienić rączek, bo te srebro to tutaj mi, słuchajcie, w ogóle nie pasuje. Nie podobają mi się te rączki. Myślę, żeby je wymienić na czarne albo po prostu kupić spray. Słuchajcie, odkręcić, psiknąć i wiecie co? Będą czarne. No bo kurde, no tak czarne to tak zobaczcie. Tutaj mamy czarne, tutaj mamy czarne, te akcenty tego koloru czarnego są, więc no zobaczymy, tu też w niedalekiej przyszłości, ale w każdym razie mamy już lakiery, mamy certyfikaty zawieszone i tutaj zobaczcie, mamy sobie taką pustą przestrzeń i będzie tutaj jeszcze takie gigantyczne, falowane lustro. Po co, dlaczego, co i jak, no to dowiecie się też w niedalekiej przyszłości. I mamy sobie dwa stanowiska dla stylistek paznokci. Takie same, krzesła też takie barankowe właśnie jak nasza kanapa, żeby wszystko ładnie ze sobą współgrało i pasowało. Powiem Wam, że na początku jak przyszłam oglądać ten salon, to tak sobie myślałam, kurczę, no on jest taki dosyć mały. Nie wiem, jak to ogarnąć, żeby zrobić te dodatkowe stanowiska. Ale pogłówkowałam, pogłówkowałam z pomocą mojej koleżanki, ogarnęłam, bo na początku miało być jedno dodatkowe stanowisko, ale stwierdziłam, że dwa się zmieszczą i powiem Wam, że ten salon bardzo dobrze go zagospodarowany, <laughs> nie chwaląc się.
Że pomimo tego, że są 3 stanowiska dla stylistek paznokci, jest naprawdę duża sofa i jest też zrobiona zabudowa, jeśli chodzi tutaj o ten aneks cały, to i tak jest tutaj mega dużo miejsca. Naprawdę. A jest tutaj 34 metry kwadratowe, coś takiego. No, także co, moi drodzy, tak to się prezentuje. Moje nowe miejsce pracy. Bardzo jestem szczęśliwa. <laughs> Jeszcze jak niedługo kupię mieszkanie, to już... Fajnie, fajnie, fajnie. Którą mamy godzinę? Proszę Państwa, chciałam sprawdzić na zegarku, ale słuchajcie, mój zegarek nie działa. Tak, bo kobiety noszą zegarki do ozdoby. Bynajmniej ja. Mamy 15:32, więc wrócę sobie do domku, napiję się kawy i będę jechała po moją koleżankę, ponieważ razem z nią jedziemy do Wrocławia odebrać Maksia. I zahaczymy jeszcze sobie galerię, tak na szybkiego, tylko do jednego sklepu wskoczę. No, <laughs> taki jest plan. Dotarłam w końcu do domu. Mam taki syf. <laughs> Boże. Ta podłoga to po prostu aż się prosi. Ona się prosi, Dominika, odkurz mnie, umyj mnie. A, dramat, dramat. Nie ma kiedy po prostu, nie ma kiedy. A jak na przykład jest dzień wolny, to mam ochotę po prostu poleżeć i odpocząć, naprawdę. Ostatnie dni były serio mega intensywne, dlatego też i vlogów było mniej, bo o, widzicie, tu jest, o, tu sobie prasuję na kuchence. O, dobra, niech sobie to na razie zostanie, ja to posprzątam, ok? Następny vlog, jak będziemy nagrywać, to będzie czyściutko. Nie obiecuję, ale postaram się, żeby tak było. Było serio mega dużo latania. Z salonu do salonu. Tutaj wiecie co, też z tym mieszkaniem bardzo dużo było do załatwienia, bo to wiecie, to nie jest tylko podpisanie umowy i koniec, kropka i przeznaczenie kluczy. Tylko no jest tego załatwiania. Tyle, tyle. A gdzie jeszcze życie prywatne, tak? I gdzie jeszcze halo, bycie mamą na przykład. Także było ostatnio tego bardzo dużo. Jeszcze, nie, jedną. Słodzimy jedną. Ograniczamy cukier, tak. Dbamy o sylwetkę. Tak. Dbamy o sylwetkę, bo, moi mili Państwo, za kilka dni, kilkanaście może, kilkanaście, kilkanaście. Za niedługo, za niedługo. Lecę do Maroko. O Jezus Maria, jak mi grzeje słoneczko po spodniach. Lecę do Maroko. Tak. I będę surfować.
Będę surferem. <laughs> Nie no, znaczy nie żartuję. Serio, lecimy do Maroko. I co chciałam powiedzieć? No i też z tej okazji chcę pojechać do galerii, do jednego sklepu. Sklep nazywa się Calcedonia, z tego co pamiętam. Bo chciałabym... O, mleko się kończy. Bo chciałabym kupić sobie jakiś spoczko strój. Zobaczymy, może. Jak będzie jakiś fajny strój, to kupimy. Mi głównie zależy na majtkach od stroju kąpielowego, bo gór to ja mam serio mega dużo, a majtek mam chyba, nie wiem, z dwie albo trzy pary tylko, z tego jedna biała, dwie czarne. I stwierdziłam, że właśnie pojadę sobie, zobaczę sobie właśnie dół od stroju kąpielowego, dlatego że teraz mega dużo jest takich stroi kąpielowych, gdzie te majtki to wyglądają jak stringi. No nie wiem, może ja wiem, że większość kobiet tak chodzi, ale ja jednak wolę te majtki od stroju kąpielowego, żeby one były takie, no nie, żeby były całe zabudowane i w ogóle, tak, takie babcine majtki, tylko żeby tak ładnie zabudowane, żeby nie odkrywało całej pupy, ale też żeby były takie, no git, nie? Na takiej zasadzie. Więc jadę, zobaczę, może będą tam stroje kąpielowe, jakieś fajne i no też jadę odebrać Maksia, a nie mam na to siły. Jak Boga kocham, jestem zmęczona. Miałam ostatnio w ogóle też takie myśli, takie przekminy, że ja się tak bałam tego wszystkiego, wiecie, sprzedaży tego mieszkania, wynajęcie mieszkania. W ogóle ja od zawsze miałam coś takiego, nie, nie będę nigdy wynajmować mieszkania, nie będę komuś płacić pieniędzy, ja chcę mieć swoje i koniec, nie? Zawsze byłam taka uparta, do tej pory jestem uparta, ale to już ta mniejsza większość. Nigdy w życiu żadnych wynajmów. No, bałam się tego, bałam się właśnie tak, wiecie, takiej tułaczki, nie? Z mieszkania na mieszkanie, z mieszkania na mieszkanie. Też nie chciałam, żeby Maksio zmieniał lokalizację. Dla mnie też jest bardzo ważny gdzieś tam ten spokój jego psychiczny i żeby też wiedział, gdzie jest jego kąt, gdzie jest jego miejsce, gdzie jest jego dach nad głową. No ale że sytuacja wyszła jak wyszła i trzeba było się przeprowadzić, trzeba było sprzedać to mieszkanie, to powiem Wam, że teraz jestem tak szczęśliwa, tak zadowolona, że podjęłam się tego, że zrobiłam ten krok naprzód, że w końcu sprzedałam to mieszkanie, że wynajęłam, że teraz będę kupowała nowe, lepsze. Cieszę się, tak się cieszę, a bałam się tego, słuchajcie, strasznie, bo ja Wam wielokrotnie mówiłam, że jestem z tych osób, które nie lubią zmian. Wróć. Nie lubiły zmian. Polubiłam. <laughs> Mogę zmieniać wszystko. I właśnie tak ostatnio myślałam, kurczę, że tak się bałam. Tyle nerwów, tyle stresu.
No, a tak wyszło git wszystko. <laughs> Masakra. Strasznie się cieszę. Naprawdę. Nawet nie zdajecie sobie sprawy. Fajnie. Jeszcze tylko wyremontować. To będzie też hardcore. Ale będzie content, proszę Państwa, niedługo budowa. <laughs> Ale powiedziałam sobie, że już następna przeprowadzka to do domu. Już jak się będę budowała, będzie moja kolejna przeprowadzka. Chyba że nie wiem, coś mi odbije, ale wątpię w to. No ale wiadomo, żeby wybudować domek, no to już trzeba no, dosyć sporych pieniążków. Jeszcze ta działka, w ogóle te działki też są tak w takich kolosalnych cenach. Obłęd. Także taki jest mój plan gdzieś tam sobie na moje żyćko. No właśnie, żeby w niedalekiej przyszłości mieć ten swój taki wymarzony domek. Aczkolwiek i tak uważam, że jak na 28 lat... 27, Boże święty, <laughs> po 27. Jak na 27 lat... Ej ludzie, ja mam 27 czy 28? Ej, ale mnie Jezus Maria, strasznie. 27 mam. Laga miałam przed chwilą, miałam laga mózgu. Uważam, że wracając, jak na 27 lat, to i tak dużo osiągnęłam. Dużo mam. Jestem za to bardzo wdzięczna. Wdzięczna też Wam, że jesteście sobie tutaj ze mną. Pomimo tego, że opierdzielam się na tym YouTubie. <laughs> Mało dodaję, ale cieszę się, że jesteście. No, takie sobie wyznanie. Dobra, dopijam kawę. Mamy godzinę którą? 16:10. No, to jest ten czas, kiedy ja już powinnam mieć tą kawę wypitą i powinnam mieć ubrane buty i już wyjść z domu. I tak wygląda moje żyćko ostatnio. No, to tak tylko latam wszędzie. Salon do salonu, po maksa tutaj do domu, trochę tu, trochę tam. Załatwiania, nie a teraz też będzie tyle latania z tym mieszkaniem. O! Dobra. Komu w drogę, temu krzyż na drogę. Jedziemy do Wrocławia. Ja pierdykam. 1,5 godziny drogi, jak nie więcej.